Cześć, witajcie. Dzisiaj z wizytą jesteśmy u Michała, którego Michała już poznaliście gdzieś tam z naszych filmów albo poznacie. Michał tutaj chciał się wam pochwalić, znaczy pochwalić to może nie, przedstawić wam niewiadówkę, tak? To jest
Może bardziej pokazać, jak można tanim kosztem jeździć przyczepą.
jakby...
I to niekoniecznie musi być jakaś młoda czy dziesięcioletnia, może mieć również 33 lata, tak ta.
Tak, ja tylko powiem, że tutaj to, co za nami tam widzicie, to jest niewiadówka, którą Michał odrestaurował. Michał pokaże wam w środku i opowie trochę, co tam zrobił i co tutaj było robione, co odrestaurowane, co zostało po staremu. Więc przejdziemy teraz już do środka chyba przyczepki i zobaczycie sobie, jak to wygląda w środku. Michał no tutaj teraz opowie, co tu zrobił i co tu się znajduje.
Cel był taki, żeby to było po prostu w oryginale. Została wykonana nowa tapicerka, bo tamta się odrywała.
Tak, u góry na górze widzicie, jak możecie zobaczyć, jest nowiutka tapicerka położona. Tutaj jeszcze Michał mówił, że to jest ogólnie wszystko było ocieplone, tak?
Tak, to jest taką folią aluminiową ocieplone.
Ale wszystko ocieplałeś? Górę, dół, spód, wszystko?
Podłogę i
To no może nie, może tak zróbmy. Zacznijmy od ścian ogólnie, nie? Czyli tak, ściany masz tak, cała przyczepa jest odmalowana na nowo, tak?
cała przyczepa jest odmalowana, wszystkie ubytki laminatu są tam szpachlowane, szlifowane i tapicerka jest po prostu przyklejona od nowa.
I
Przyczepa ogólnie była nieużywana, w stanie zewnętrznym bardzo kiepskim, no bo to po prostu nie nadawało się już do oczyszczenia, tak, żeby to było takie jak nowe.
agonalnym. Do niczego.
Środek był po prostu odklejony i ta pianka, tak jak w wszystkich niewiadówkach, się odkleja.
To mówisz o tym, o podsufitce, nie?
Tak, ta podsufitka.
Wszystko. Bo ja wam pokażę, bo tu jest taka, o, widzicie, zobaczcie, to jest taka mięciutka jakby podsufitka. To nie jest tak, że jest przyklejone bezpośrednio na ten plastik, nie? Tylko na to tworzywo, tylko jest tutaj jeszcze jakaś podbitka, nie?
Tak, jest ocieplenie. Jest ocieplenie. Na podłodze jest też ocieplenie, jest taka klisza elektryczna 150 watowa.
Ja na boso jestem.
Która tam grzeje, tak.
Masz podgrzewanie zrobione, podgrzewanie podłogowe jest tutaj zrobione.
Tak, grzeje się ta podłoga. Z takich rzeczy jeszcze dołożonych jest
Nieoryginalny. Truma, piecyk trumy jest.
nieoryginalnych, piecyk trumy. Jest termoobieg naokoło tutaj pod tymi sofami.
Tak. Tutaj Michał mówi o tym, że jest tak jak teraz w tych nowszych przyczepach zrobiony, czyli jest nawiew dookoła przyczepy zrobiony. Tutaj jest jeden wylot, gdzieś na poduszkę pewnie jest drugi.
Tak, tak. I co? No tu jest dorobiona szuflada nad tym, której nie ma też oryginalnie.
Tak.
Ta szuflada jest dorobiona i ta szuflada jest dorobiona.
No i lodówka widzę też chyba nie jest oryginalna, nie? Bo jest lodówka stawiona nowa.
Tak. Lodówka jest Beko.
O, jeszcze zobaczcie, jeszcze tutaj torty w lodówce.
Lodówka jest Beko
Ale to jest lodówka na 12 V, tak?
kompresorowa na 220.
A, na 220.
Na 220 przez przetwornicę.
Bo tutaj jest normalnie, zrobiłeś sobie podłączenie, tu jest na 230 podłączenie i to działa, nie?
Tak, tak. Jest cała instalacja wykonana od nowa. Jest po prostu energoblok taki zrobiony, który się tam przełącza z 12 na 220.
Tak. Ja wam jeszcze tylko tutaj pokażę, nie? Bo tutaj Michał sobie też założył solara do tej niewiadówki, więc jest tutaj normalnie cały ten panel sterowania solara i ładowania akumulatora. Co tutaj jeszcze było przerabiane? Zbiornik, tak? Mówiłeś, że jest jeszcze.
Tak, zbiornik jest włożony, zbiornik na wodę, wlew wody jest od zewnątrz i jeszcze jest dodatkowo,
Czyli jest tak też jak w nowszych przyczepach, tak? Jest po prostu zbiornik, ile tu jest ten zbiornik?
tak,
50 litrów.
no z 50 litrów.
Jest tutaj pompka normalnie włożona, tak więc po odkręceniu kranu, które tutaj są kran, zaraz wam pokażemy.
Tak, możesz pokazać.
Normalnie woda leci z kranu, nie trzeba nic tam pompować, nic takich rzeczy.
Tak.
Wlewa się normalnie do tego zbiornika z zewnątrz wodę.
Tak, i jeszcze jest taki patent zrobiony, że można podłączyć wodę z sieci szlaufem i jest taki zawór pływakowy w zbiorniku, także
Tak. Aha, czyli normalnie do sieci można się podpiąć bez tego. I tu widzę też gniazdka porobiłeś, tak?
tak, tak.
Jakieś tam 230?
No tu jest gniazdko 230, tam tu jest drugie gniazdko 230 i tu jest gniazdko 12 V, jakby się chciało naładować telefon, a było bez prądu gdzieś na dziko.
Przy solarze. A powiedz mi, a to jest taki standardowy układ niewiadówek, nie?
To jest standardowe i chodziło o to, żeby to wszystko było zachowane w oryginale, żeby tu nie było przeróbek. Tapicerka jest oryginalna.
Materace są, znaczy gąbki są wymienione, tak?
Tak, gąbki są wymienione, zasłony są też oryginalne. Także
No jak, no zobaczcie, tutaj wszystko praktycznie jest wymienione. Daszki też są w oryginale, tak? To jest oryginalny normalnie daszek, też taki jest bardzo prosty.
tak.
Tu Michał zdejmował, zobaczcie, jak jest moskitiera tutaj zakładana.
Tak. To jest taka moskitiera.
Pyk, tutaj macie na pokrętłach normalnie dwa pokrętła i daszek do góry się podnosi.
Taka bardzo prostota.
Tak.
Szafki, wszystko, meble są zachowane oryginalne.
To jest...
Tutaj zobaczcie jeszcze, pokażę, jak jest na wyposażeniu, co macie. Jak my w hobby mamy szklaneczki, kieliszki.
Każda szklanka ma jakieś tam swoje miejsce.
Ale to dorabiałeś, tak? To jest dorobione przez ciebie.
Tak. Tak, i cel był taki, żeby to było bardzo lekkie i wszystkie materiały, które były użyte, są dobierane, żeby były jak najlżejsze.
Zobaczcie. Widzicie, wszystko jest, wyposażenie. Tutaj macie tak, tutaj jeszcze Michał nam pokaże kuchenka.
Tak. Tu jest kuchenka.
Tu jest kuchenka, a tutaj macie zlew z kranem.
Zlew z kranem, jeszcze tu jakiś widelec.
Niedobitki leżą. A tu ciepła woda jest też, nie?
Ciepłej wody jeszcze nie ma, ale docelowo ma być. Docelowo ma być.
I tak, i tutaj macie miejsce dla spania. To się też składa, czy to jest
Tak, to się składa na...
na podkowę normalnie, tak?
Tak, tu jest stolik pod spodem i to się podnosi i tak.
O, tu jest stolik macie i też macie podkowę. Ewentualnie to cały czas tutaj śpicie. I tutaj po drugiej stronie też jest podkowa malutka dla dwóch osób.
Tak. No i tu są takie półki, tu jest akurat zajęte, bo tu jeszcze jest energoblok i...
I tu jest instalacja też nową, cała jest położona, wymienione jest wszystko.
Tak, cała instalacja jest nowa. I tak, 12-woltowa oświetleniowa i jeżeli chodzi o oświetlenie przyczepy zewnętrzne, jest też nowe 13-pinowe.
Szafa duża też jest.
Szafa jest, w szafie mamy przełącznik do solarów, jakbyśmy chcieli odłączyć akumulator na zimę, to tam tylko spuszczamy te dwa S-y. No i tu jest skrzynka bezpiecznikowa, mamy energoblok, gniazdka i ogrzewanie podłogowe.
No, czyli kompletnie nowa instalacja zrobiona, położona.
Tak, tak.
Wszystko praktycznie jest tutaj nowe, wymienione. Tylko no meble są zachowane, jakby trochę też pozmieniane. Michał tu pozmieniał trochę meble, ale w oryginale jakby są.
No ta szuflada jest zrobiona tylko.
Dla mnie to jest taki moment przejściowy z namiotu do przyczepy. To są naprawdę fajne przyczepy. A ta podłoga też tutaj widzę jest taka fajna, mięciutka.
Bo ta podłoga też jest ocieplona.
Też tutaj jest podkład jakiś zrobiony.
Tak, no i tu na środku jest właśnie to ogrzewanie, tak.
A to ogrzewanie też jest na 230 wpuszczone.
Tylko na 230.
Tylko na 230.
I tylko ma 150 W, to także też można grzać trochę z przetwornicy, jakby się chciało.
Tak, Michał, tu jeszcze jakieś, tak, tutaj macie jakieś tam, załóżmy, oryginalne światełko, tak? Z tego co mówiłeś, tak?
Tak. To są stałe takie na przełącznik oryginalne światełka.
Tak. A tutaj są jeszcze, są, Michał też dorobił, tutaj są włączniki, może tutaj LEDy są puszczone dodatkowo.
Tak. No, tylko teraz jest widno i tego nie widać.
Nie widać ich, no. Michał pokaże tutaj takie przeróbki na zewnątrz, co tutaj było robione, co odnawiane, co zostało, zaraz zobaczycie.
Przyczepa ogółem cała jest
Na nowo.
malowana na nowo w kabinie malarskiej. To jest omalowane przez profesjonalistę.
Szyby też ma wszystko wymienione na nowe.
Tak, szyby są nowe, listwy nadszybowe są nowe, klamki są nowe, światła są Miały być oryginalne, żeby to było w oryginale wszystko, ale światła, to są światła żukowskie w tych przyczepach i one są tak kiepskiej jakości po prostu, że jak je zakupiłem, zobaczyłem, jak to wygląda, to po prostu stwierdziłem, że muszę coś innego założyć.
Światło. Że dałeś inne. Podpory też nowe?
Podpory są stare, ocynkowane, tak? Ocynkowane są sanki na koło zapasowe, tak?
No właśnie widzę, że sanki, tak? I jest tam koło zapasowe?
Jest koło. I instalacja jest 13-pinowa, światła wsteczne, widać tutaj dwa tej szynie.
Jest. No jak powiem Ci, jak odmalowana jest, no to ładnie wygląda, jak to jest pomalowane na nowo.
No.
Przejdziemy teraz na bok, pokażemy Wam ten wlew, który tam jest, zamocowany do tego, do wody. I co tu jeszcze było przerabiane? Coś o solar jeszcze na górze jest.
Solar na górze. Te listwy są oryginalne, wyczyszczone, bo w tym momencie już się nie da kupić listwy w całości do tej przyczepy. Bo to są aluminiowe, tak?
A to są jakieś stalo... To są aluminium.
Je trzeba zdemontować, wyczyścić i od nowa zamontować na takim uszczelniaczu, tak?
Ale to jest tylko ten, jako ozdoba, nie? Bo to nie jest łącze.
Jako ozdoba. Ona by mogła być w sumie bez tej listwy, ta przyczepa.
Jeszcze jedna rzecz, której tu Michał chce Wam powiedzieć, to lampka.
Tu jest lampka oryginalna, która była montowana w przyczepach w tych czasach, tylko ona jest przerobiona, są włożone moduły takie dwa LEDowe.
LEDy widzę.
Wygląda jak oryginalnie, a jest...
A jest unowocześniona.
Tak.
A tutaj to jeszcze powiedz mi, co to jest. To są jakieś takie wywieczniki?
To są to jest cyrkulacja powietrza, to już tak te przyczepy wychodziły.
Cyrkulacja powietrza, żeby? A to jest, to się w jakiś sposób zamyka, czy coś? To jest regulowane?
Tam od wewnątrz
Od wewnątrz. No, to są wywieczniki. My w tych nowszych przyczepach zazwyczaj wywieczniki są od spodu robione, więc żeby ta cyrkulacja była zachowana, a tu jest po prostu od góry zrobione.
jest regulowane.
To jest ten wlew, o którym wam Michał mówił.
Tutaj jest ten wlew, tak? A tutaj jeszcze spod spodu możemy zobaczyć, jest podłączenie do sieci.
Aha, tutaj zrobiłeś
A w zbiorniku jest zawór pływakowy, a ta rureczka tutaj to jest przelew zbiornika, tak?
odpływ.
Jakby się nalało za dużo tym wlewem, na przykład, tak, przelewa się woda.
No, to tak jak wszędzie jest tak, że przelewa się po prostu wodę. I tutaj jest podłączenie na 230.
Na 230. No i tu mamy taką małą bakistę.
Gdzie jest butla gazowa?
Jest butla gazowa, uchwyt został przerobiony, żeby weszła butla ta 13-kilowa, tak? Bo tu dwa reduktory są, bo jeden jest do trumy, a drugi jest do kuchenki gazowej.
A dlaczego dwa reduktory?
I one mają dwa różne ciśnienia.
Aha, bo to jeszcze po staremu było, tak?
Te reduktory, tak? Bo ta kuchenka jest oryginalna. Instalacja gazowa jest rurką miedzianą, taką jak w przyczepach jest teraz robione w tym standardzie.
No i co? No i tutaj dwa kliny są, jakiś tam pojemnik na jakieś narzędzia, na jakieś rzeczy.
Rzeczy. Jak to niewiadówka, no.
Także, no, także przyczepa jest bardzo lekka do jeżdżenia, tak?
Do jeżdżenia.
Bo my podróżujemy przyczepą dużo większą, a ta przyczepa zawsze była moim marzeniem, żeby ją mieć. Na przykład
Ale marzeniem jest takie, ale jakby się znalazł kupiec, to...
jakby się znalazł kupiec, to bym ją sprzedał, bo jeszcze mi dwie stoją do remontu.
<laughs> Tylko Michał chce naprawdę za nie, wiecie, pieniądze jak za złoto.
<laughs>
Więc nie wiem, czy się znajdzie chętny.
Moim zdaniem ta przyczepa jest dla człowieka, który ma samochód z czasów PRL-u.
No to jest taki, tak,
Tak, i potrzebuje przyczepy właśnie z tego czasu, nie, bo można kupić tą przyczepę nową oczywiście, są te przyczepy nowe, ale ktoś ma na przykład Poloneza Borewicza, który mi się też podoba.
no. Jako taką, jaki taki nowszy klasyk, tak?
Tak,
W nowszym wydaniu, powiedzmy.
żeby miał zestaw ktoś taki, o.
Tak. Ale żeby ta przyczepka też nie była taka PRL-owa, bo tutaj jest solar i wszystko, więc można normalnie w niej funkcjonować.
Tak, bo o to chodzi, żeby można było, głównym moim zamierzeniem jest, żeby ta przyczepka była po prostu mobilna i samowystarczalna, tak?
Tak.
Żeby bez prądu można było stać na rybach, nad stawem.
Tak jak Michał mówi, no jak ktoś ma jakiegoś klasyka i szuka czegoś takiego, to jest taka przyczepka troszkę bardziej, ja bym nazwał to podrasowana trochę, nie? No bo ma i jakieś ogrzewanie porobione, i ogrzewanie podłogowe, i solary, więc to nie jest taka czysta niewiadówka, no, tylko w takim lepszym wydaniu. Tak wygląda odnowiona przyczepa Michała. Za pokaz bardzo dziękujemy, że nam udostępnił tutaj, mogliśmy nakręcić dla was film. Mam nadzieję, że film się podobał. Michał, jeszcze coś od siebie?
No, ja zachęcam wszystkich, którzy marzą o karawaningu, kupić przyczepę za jakieś tam 2000, 3, wyhaczyć na OLX-ie.
Tak.
Może być stan do remontu, wszystkie części można dokupić.
Michał kupił ją, powiedzmy, za jakieś tam małe pieniądze i sam to wszystko wyremontował, więc jest to myślę, że w zasięgu każdego z was. Tak naprawdę jak z jakimś tam karawaningiem zacząć, nie trzeba mieć od razu przyczepy takiej jak my mamy, można z taką zacząć jeździć i za małe pieniądze.
Tak jest.
No i to było tyle na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Cześć i trzymajcie się.
Hej, cześć, pa.
Czołem. Cześć.